Po raz pierwszy od 1945 roku w wyborach regionalnych, konkretnie w jednym landzie z dwóch, w których odbywały się wybory regionalne w ten weekend, wygrała w Niemczech skrajna prawica AfD.
O AfD mówiliśmy więcej w odcinku o tym, czy skrajna prawica idzie po władzę w Unii. To jest partia, która no wielokrotnie były z nią afery dotyczące tego, że otwarcie dosyć nawiązuje do historii, do najczarniejszych kart historii Niemiec, powiedzmy sobie to w ten sposób. Wybory były w Saksonii, tam AfD zabrakło jej procenta z kawałkiem do wygranej. Z kolei w Turyngii rzeczywiście te wybory wygrała. Bardzo jest możliwe, że mimo to nie będzie rządzić, bo inne partie utworzyły wobec niej taki kordon sanitarny. Druga partia CDU w tej Turyngii ma chęć, pragnienie rządzić w jakichś koalicyjnych układach. No ale rzeczywiście to jest pierwsze takie wydarzenie od czasów II wojny światowej. Niemcy zawsze przez ostatnie kilkadziesiąt lat były takie bardzo skupione na tym, żeby nie powtórzyć historii, żeby nie dopuścić skrajnej prawicy do władzy. Były niedawno jeszcze potężne marsze sprzeciwiające się tym, że tutaj faszyści znowu się dobijają do głosu w Niemczech. No a te wybory tutaj w byłym NRD nam pokazały, że jednak wielu Niemców chce na nie głosować.
Tak, i to o tyle nie jest niespodzianka, że sondaże przed tymi wyborami wskazywały na to, że AfD to są faworyci tego wyścigu wyborczego w Turyngii. Zresztą tak samo w Saksonii, gdzie w końcu AfD nie wygrało. Mimo tego, jak rozumiem, mieliśmy, czy komentatorzy Niemcy, którzy nie są zwolennikami AfD, mieli nadzieję, że dojdzie właśnie do jakiejś takiej mobilizacji.
Jak we Francji.
Jak we Francji. No nie, wygrana AfD w Turyngii była bardzo zdecydowana. To było 32,8% głosów, a drugie CDU, o którym wspomniałaś, 23,6%, więc tutaj no, nadzieje na to, że się uda uniknąć tego scenariusza, były raczej płonne.